Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Maras i mam do Was taką małą sprawę informacyjną odnośnie konkursu. Konkurs będzie przedłużony do końca miesiąca maja, tak więc dlaczego, z jakiego powodu? No z takiego powodu, że jest małe zainteresowanie tym konkursem, a jak wiecie, do wygrania jest Diablo dwa. Specjalnie dla Was. No niestety nie jest to trójka na miarę moich możliwości po prostu finansowych w tym miesiącu. Tak więc ktoś z Was nie grał w Diablo dwa, a będzie miał trójeczkę, także można sobie przypomnieć całą historię. Tak więc obiecałem, że przy Was to rozpakuję. Tak więc poczekajcie chwilkę, dajcie mi sekundę. Ok, rozpakowałem. Niestety nie mogę Wam za bardzo pokazać całej zawartości, ponieważ tu się znajdują dwa kody. Yy, Jeden do podstawki oczywiście z Diablo, drugi do dodatku Lord of Destruction. Tak więc instrukcja z gierki, osobny dodatek. Niestety w takiej kopercie trochę szajsowato. Nie wiem, z jakiej racji tak to dali. I jeszcze jedna sprawa, od... no i tutaj jeszcze oczywiście trzy płytki, nie będę wam wszystkich pokazywać. Odnośnie tego całego Diablo. No więc ludziska, o co chodziło w konkursie? E, prosiłem was, żebyście przysyłali mi mm, awatar i mm, tło pod mój kanał od YouTube. Na razie małe zainteresowanie było, tak jak już mówiłem. I po prostu chcę, żeby było jakieś małe współzawodnictwo i chciałbym zobaczyć troszeczkę tego więcej. Tak z ciekawości. Tamte prace nie były złe, nie powiem. Jest już w czym wybierać, ale po prostu więcej daje mi jakieś yy, pole manewru, nazwijmy to tak. No i co ludziska, to by było na tyle. Yy, Cały konkurs, jak mówiłem, do końca maja. Wysyłajcie mi swoje prace i zobaczymy, co dalej z tym będzie. Oczywiście kogo wybiorę, dowiecie się w następnym filmiku informacyjnym i zobaczycie jego pracę już na moim kanale i także w tym filmiku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.